Szybka informacja, bo wielu z Was pisze do mnie, co sądzę na temat, co się dzieje w Los Angeles i w ogóle. Słuchajcie, jestem teraz na kompleksie, za kilka dni, w przyszłym tygodniu ukaże się film, będziecie więcej mogli zobaczyć. Na szybko tylko chciałem skomentować, bo rozmawiam teraz, jest tutaj dwóch braci bliźniaków, gdzie myślałem, że starszy jest starszy, a okazuje się, że jest młodszy, nieważne, i mają jeden z tych dwóch braci, oni robią przeprowadzki, mają syna ze sobą, wyładowują mi ciężarówkę, rozmawiam z nimi, to są Meksykanie, którzy mówią, jak jest, jak oni się odczuwają, że ich żony są też nielegalnie, to ja przypuszczam, że oni też są nielegalnie tutaj, ale do czego dążę? Są strasznie źli, sami Meksykanie są strasznie źli na to, co się dzieje. Mówią, że to jest ich zdaniem bardzo niepotrzebne to, co się dzieje w Los Angeles, w innych miastach, że po co wymachują flagami w momencie, kiedy palą amerykańską flagę, depczą i niszczą property, czyli własność rządową. Mówi, że teraz, mówią, oni sami mówią, że teraz w swoim środowisku meksykańskim, bo mówimy tutaj, że jest największa populacja tutaj to jest właśnie hiszpańsko-pochodnych, tak? Czyli zza południowej granicy. No i chodzi o to, że oni między sobą, jak nawet rozmawiają, to są wszyscy źli za to, co się dzieje. I samochód mi znowu zwiększa obroty, nie wiem dlaczego. Także takie jest moje zdanie, że to, co się dzieje, pogorszy sytuację dla tych, co tu są, co przyszli, może i nielegalnie, może weszli legalnie, skończyła im się wiza, po 6 miesiącach postanowili zostać, ale od samego początku ciężko pracują, zarabiają pieniądze, utrzymują rodziny, mają domy, życie było do tej pory takie, wiecie, spokojne, nikogo to nie obchodziło. Teraz dają do ręki broń dla governmentu, czyli dla rządu, żeby to zaostrzyć i to się odbije rykoszetem na wszystkich, którzy są nielegalnie, czyli moi znajomi, wasi znajomi, nie wiem, ktokolwiek, kto jest tu nielegalnie teraz, ale jest uczciwie, mieszka uczciwie, płaci, kupuje, to to, co się dzieje w Los Angeles, po prostu zniszczy, rząd zaostrzy prawa dla wszystkich i skończy się tym, że wszyscy dostaną po dupie, wszystkich do wora i do jeziora, rozumiecie, nielegalnych. Także moja opinia jest taka, że to jest istny debilizm to, co robią. Nie powinni. Tyle na szybko w takim update'cie, bo kurka wodna. Tutaj stoją takim pick-upem fajnym. O. I rozładowują je do U-Haula, U-Haul, U-Haul, czyli U-Haul. Ty ciągniesz do takiej ciężarówki, pół ciężarówki ładują i przewożą to na inny plac, bo ja tu nie dałem rady wjechać, ale to zobaczycie na filmie w przyszłości. Trzymajcie się, na razie, cześć.